Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Dębicy radni podjęli uchwały w sprawie zmian budżetu miasta i wieloletniej prognozie finansowej.
Z takich istotnych takich tematów poza kwestiami bieżącymi dla mieszkańców na pewno są sprawy takie, że przystępujemy do sporządzenia dokumentacji na szereg takich zadań wokół naszych placówek, zarówno oświatowych, jak i w zakresie pomocy społecznej. Chodzi o między innymi o przygotowanie wniosków do tak zwanych funduszy szwajcarskich. Nabór nas czeka w najbliższym czasie do połowy grudnia, więc musimy mieć gotowe projekty na poszczególne prace. Między innymi jest tam zapewnienie nowego budynku dla Centrum Integracji Społecznej, dla wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego, a także chcemy przewidzieć środki na klimatyzację bądź takie żaluzje izolujące od, od, od tego światła słonecznego w naszych placówkach przedszkolnych, żłobku, od tej strony, gdzie to nasłonecznienie jest duże, żeby te dzieci choćby w lepszych warunkach mogły tam spędzać czas, czy jak śpią, żeby, żeby to w ten sposób się odbywało. Wokół tego są też te zmiany. No, ze spraw bieżących to między innymi no, uzupełnienie środków na, na, na pokrycie kosztów pobytu mieszkańców Dębicy w domach pomocy społecznej, bo to na gminie ciąży ten obowiązek współfinansowania tych, tych kosztów. Mamy też przewidziane środki na międzypokoleniowe spotkanie nauczycieli jubileuszowe, które w tym roku nas czeka, na przedsięwzięcia zarówno w Miejskim Ośrodku Kultury, jak i, jak i w Miejskiej Powiatowej Bibliotece Publicznej, jak i w muzeum, bo tam mają pozyskane pieniążki zewnętrzne jako wkład własny do, do projektów.
Dużą dyskusję wśród radnych wywołały zmiany w uchwałach odpadowych, regulamin utrzymania czystości, usługi dodatkowe w ramach gospodarki odpadami.
Zmiana w uchwale, która określa limity odpadów, które można nieodpłatnie przynieść, przywieźć na, na P S Z O K, a i stawki opłat, które się ponosi powyżej tych limitów. W zasadzie zmiana dotyczyła tych stawek, bo jesteśmy po przetargu, po zawarciu nowej umowy, porozumienia międzygminnego, z którego wynikają nowe stawki, które po prostu musieliśmy uwzględnić. I taka była intencja tej uchwały. Tu się w dyskusji pojawiły głosy części państwa radnych, żeby jeszcze coś się zastanowić nad tymi limitami. W mojej ocenie podejmowanie tej decyzji dzisiaj bez głębszej analizy byłoby bardzo ryzykowne dla naszego systemu odpadowego. Ja nie mówię nie, ale usiądźmy, przeanalizujmy to, jakie są możliwości, bo każdy taki opłat, odpad, jakby, który będzie w tym większym limicie, no to koszty poniesiemy my jako miasto, a koszty systemu odpadowego muszą się bilansować i może to skutkować podniesieniem tej opłaty za zagospodarowanie odpadów, które wszyscy, wszyscy ponosimy, więc to trzeba bardzo mądrze rozegrać, zwłaszcza że nas czekają duże zmiany, bo nadciąga system kaucyjny, rozszerzona odpowiedzialność producenta, jakby wynikający z regulacji unijnych, które w całej Polsce będą musiały być wprowadzone, co w ocenie części ekspertów też może rodzić ryzyko większych kosztów systemu odpadowego, więc no, musimy być tutaj no, bardzo ostrożni przy gospodarowaniu tymi pieniążkami, które są w zakresie systemu odpadowego. Uchwała została podjęta jakby w takim samym kształcie, czyli limity pozostają bez zmian, są zaktualizowane stawki wynikające po prostu z cen, które obecnie są na rynku. Natomiast no, jest tutaj, rozumiem, takie uzgodnienie robocze, że spotka się grupa radnych zainteresowanych tą tematyką z panem burmistrzem, z naczelnikiem właściwego wydziału i omówimy możliwości, jakie jest pole manewru, żeby tymi limitami Tutaj w tym przypadku odpadów wielkogabarytowych posterować, bo od tego dyskusja się zaczęła. No, no i zobaczymy, jakie będą możliwości. Ja nie mówię nie, ale podejmujmy decyzję w oparciu o jakby przemyślenie ich i w oparciu o dane, a nie w oparciu o tematy, które pojawiły się w trakcie obrad, bo ktoś z Państwa radnych być może na dobry pomysł wpadł, ale no, przemyślmy to, przeanalizujmy. Nic nie stoi na przeszkodzie za miesiąc, dwa na sesji się tym zająć.
Radni podjęli zmiany w opłacie za żłobek w związku z programem Aktywny Rodzic.
To ma związek z wprowadzanym tym rządowym programem Aktywny Rodzic w domu, w pracy i tak dalej. To jest, to jest to tak zwane babciowe, to tysiąc pięćset złotych na opiekę żłobkową. Tu ważna informacja dla mieszkańców jest taka, że te tysiąc pięćset złotych będzie przelewane wprost z zusu do placówki, która zajmuje się dzieckiem. Rodzice tych pieniędzy do ręki nie dostają, no i przelewane są w kwocie takiej, jaka jest opłata za, za żłobek. Jak coś, jak te opłaty są poniżej tysiąc pięćset złotych, no to ani samorząd, ani rodzic tych pieniędzy nie dostaje, zostają w budżecie państwa. Więc naszym celem było takie ustalenie tych opłat, żeby no w całości ten program skonsumować, no bo wszyscy rodzice objęci ubezpieczeniami społecznymi będą mogli wystąpić do zusu o, o to świadczenie i je otrzymać, więc te pieniądze wpłyną do naszego budżetu miasta wprost z zusu, te tysiąc pięćset złotych miesięcznie, tak przysłowiowe, co po prostu pozwoli nam zbilansować koszty opieki żłobkowej, bo już teraz płacimy, miasto realne koszty opieki takiej miesięcznej tam za, za dziecko w żłobku to jest tysiąc osiemset złotych, tak? Więc obecna opłata zdecydowanie tego nie pokrywała, no i wszyscy z budżetu miasta się do tego dokładaliśmy. Korzystamy z tego, że jest ten program, no bo on pozwoli no taką, no myślę, że kwotę od jednego do dwóch milionów złotych, nawet zależnie od tego, ile dzieci będziemy mieć w żłobkach, w budżecie miasta od, jakby zasilić ten budżet tym, co pozwoli po prostu nam lepiej tutaj realizować te zadania oświatowe dzięki temu, tym środkom, które wpłyną tutaj z zusu.
Do dalszych prac w Komisji Oświaty skierowano projekt dotyczący Młodzieżowej Rady Miejskiej, a z porządku obrad zdjęto projekt dotyczący pozbawienia statusu pomnika przyrody.